Mamy jedenastego lutego, dwunasta trzydzieści. Sprawdzenie wkładek w ulach po kolejnym tygodniu. W tym tygodniu była, było mroźno, było po minus dziesięć, minus osiem, minus sześć stopni w nocy. Zobaczymy, jak to wygląda. Ul jedenasty, trzy sztuki warozy. Pszczoły się jakby lekko zaczynają przesuwać jeszcze bardziej do tyłu. Teraz już ma być cieplej. To jest ul stojący na skraju w moim rządku. Nie wiem, jaka jest temperatura i wilgotność, bo wyjąłem termometr, bo był cały mokry. Ale widać, że w ulu tym jest cały czas mokro. Tu jest jakoś dziwnie wysoka wilgotność. A ponieważ prawie jest połowa lutego, następne dni już mają być cieplejsze, to zamykam wentylację w ulach. Ul numer dwanaście, jedna sztuka warozy. Pszczoły siedzą na środku ramek. Tu wygląda, że jest sucho. Nie tak jak w tamtym ulu. Napiszcie w komentarzach, czy dobrze robię, że zamykam całkowicie wentylację. Pomału już widać większą aktywność w ulach. Wyższa temperatura jest. Tu jest osiem i pół stopnia, siedemdziesiąt jeden procent. Ul numer dziesiąty. Ani jednej sztuki warozy. Pszczoły mniej więcej siedzą w tym samym miejscu, co siedziały. Jest dość mało pszczół, ale cały czas stan jest taki sam. Tu też, też wygląda na to, że jest dość sucho. Nie widać żadnej wilgoci. siedemdziesiąt jeden procent, dziesięć stopni. Tu pszczoły praktycznie siedzą pod termometrem.
Ul numer trzy. Tutaj wyraźnie jest widoczna mniejsza ilość pszczół niż była wcześniej. Kropelka miodu i trzy sztuki warozy. Ta rodzina już od tak jakichś trzech, czterech przeglądów ostatnich wkładki widać trochę mniejszą siłę pszczół. Aczkolwiek też potrafią z pięciu stopni skoczyć na dziesięć. Także coś tam, jakaś aktywność pszczół jest. siedemdziesiąt pięć procent, dziewięć i cztery stopnia. Potem pokażę na wykresie, jak to wygląda, ale wygląda to podobnie. Ul numer jeden. Jedna sztuka warozy. Tutaj pszczoły są, były słaby ul, ale coś tak jakoś w miarę są aktywne, działają na całej szerokości ramki. Troszeczkę się zaczynają przesuwać do tyłu. Oczywiście to jest bardzo słaby ul. osiemdziesiąt procent i pięć i trzy stopnia. No i wreszcie ul numer dwa. To był najsłabszy ul, była garstka pszczół. No, wygląda na to, że już pszczół nie ma. Wszystkie padły. Nie ma nawet śladu żadnych zgryźlin. Więc niestety nie przetrwały mrozów. Na koniec jeszcze zerknięcie, jak to wygląda z temperaturą i wilgotnością. Jak były mrozy, to też było minus półtora. Więc jeden ul mniej. Jeszcze krótki rzut oka na wykresy. Temperatura na zewnątrz kształtowała się w granicach jeden cztery od wczoraj.
W nocy sobie spadła do minus dwa i cztery i potem już rosła. Obecnie nawet przez moment zaświeciło słońce, doszła do trzy i pół stopnia. W tej chwili jest dwa i osiem i wilgotność siedemdziesiąt cztery procent. Jak widać w nocy tam wilgotność doszła do osiemdziesięciu trzech procent. Tak to wyglądało w no, yy, na zewnątrz. A jak to wyglądało na przykładzie ula trzeciego? W tej chwili jak zajrzałem do ula, to widać od razu skok jest na jedenaście stopni. Pszczoły od razu zareagowały. Także już od ostatnich przeglądów ewidentnie reagują na każdy ruch. Nie widać jakiejś wielkiej aktywności pszczół. Wilgotność w miarę się utrzymuje cały czas w granicach siedemdziesięciu dziewięciu procent. Jak widać od wczoraj w ulu było dziewięć i sześć stopnia. Przez noc sobie spadała temperatura do sześć siedem i mniej więcej tak się utrzymuje, już niżej w zasadzie nie spada. I potem tylko rośnie. Jest w granicach dziewięć trzy, czyli ewidentnie pszczoły zaczynają podgrzewać i coś tam działać. Także tak to wyglądało. Wygląda, zobaczymy jak będzie za tydzień. Teraz wszystkie ule praktycznie zamknąłem wentylację. Zobaczymy jaki będzie efekt. Dziękuję, pozdrawiam.